Kolejny budżet Wrocławia, rekordowy budżet, ponad 9 miliardów 400 milionów złotych. Właśnie przekazujemy ten budżet do Rady Miasta. To, co najważniejsze, to co nas bardzo cieszy, to to, że przeznaczyliśmy na przyszły rok ponad miliard 300 milionów złotych na inwestycje. To przede wszystkim inwestycje związane z naszymi drogami, sporo inwestycji w obszarze transportu publicznego, wiele ważnych inwestycji w obszarze oświaty, ponad 200 milionów złotych na wrocławską oświatę.
Rekordowy budżet roku 2026 na rewitalizację zasobu komunalnego. To takie kwartały jak Ptasia, Kurkowa, Plac Społeczny, Brochów, Leśnica, Plac Grunwaldzki. To blisko 100 kamienic, które będą rewitalizowane.
2026 rok to 82 miliony budżetu inwestycyjnego w rozwój terenów zieleni i ochronę ich potencjału przyrodniczego i równoważny budżet na ich utrzymanie, czyli ponad 160 milionów na rozwój Zielonego Wrocławia, w tym utrzymanie terenów podmokłych i ochronę przyrody na polach irygacyjnych, ale również zrewitalizujemy drugi sektor Parku Szczytnickiego, ostatni odcinek promenady Staromiejskiej i lokalne inwestycje. No i w końcu zazielenimy rynek. Z pracami planujemy ruszyć już w pierwszym kwartale przyszłego roku.